Witam Was na moim kanale i przedstawiam ostatni poziom właśnie tej rezydencji Garmadona. Zapraszam do oglądania, a później ocencie. Już informuję, że jak ktoś wcześniej nie widział dwóch części, to zapraszam link do drugiej części, a w drugiej części jest link do pierwszej. No dobra, przechodzimy właśnie jak jest na zewnątrz i tutaj dodałem takie barokowe, a dach prezentuje się tak z flagami, takie kopuły, no i tu taka mini kopuła. Tutaj od tej strony mi się bardzo podoba, jest szybka, widać, że tam ma jakieś pamiątki, gracie, no. Tutaj balkon francuski, tak wygląda balkon francuski. No i najmniej mi się podoba tył, no bo widać, że już mi brakowało klocków, ale jakoś się uratowałem, no i dodałem też barokowych jakichś elementów. A tutaj z tyłu, no, okna, no i takie dostałem, takie coś ciekawego też właśnie mówię, że powoli mi się kończyły zasoby. No i właśnie jedziemy windą i właśnie no, już pokazywałem w drugiej części, ale jeszcze raz. No i tutaj akurat może być bardziej zaczepiony. No i co tutaj mamy? No przy właśnie no wejściu lub wyjściu mamy pochodnie, no i obraz Garmadona, też custom. No, pokazywałem już Wam w pierwszej części. Tutaj jest Garmadon, tutaj jest sekretarz, który ma kalkulator i omawia jakieś sprawy podatkowe. Tutaj mamy lokajak, właśnie jak mówiłem w drugiej części, że to jest gierkobot, który właśnie akurat stał się zły. Tutaj ma na parapecie klamoty, no i jeszcze o, zobaczmy z tej perspektywy, może niech ta winda zjedzie w dół bardziej, o, na drugie piętro. No i tutaj widzimy Garmadon, o, ma swoje własne biurko, tutaj o, złoto, a tutaj jakiś rubin. Tutaj ma konstytucję, no i tutaj też zaprasza czasami jakichś osobników, dziennikarzy, jakichś przeciwników z partii, żeby właśnie, no, żeby nie wiedzieli właśnie i robią tak, że normalnie worek w głowę, jadą windą, oni nic nie wiedzą, gdzie, co jest i nawet zasłaniają roletami. No i tutaj zobaczmy, o, Garmadon może kręcić się na krześle i ogląda sobie, proszę Państwa, Kiepskich. Taka scena, no i ma też telefon. Jeszcze zrobię filmik właśnie ogólnie zdjęć, ujęć właśnie tego moca, żebyście zobaczyli na spokojnie to. Po tym filmie właśnie też niedługo będzie. No i właśnie zapraszam na tamte poprzednie części. No i ja się z wami żegnam w barokowym stylu. Bye.